Witamy w świecie EyeToy. Pewnie chcesz od razu zaczynać, ale jeśli nie grałeś wcześniej w inne gry korzystające z EyeToya, jest kilka rzeczy, o których powinieneś wiedzieć, by bawić się jak najlepiej. Wszystko, co jest potrzebne do gry, to konsola, telewizor i tak, no cóż, gracz. A ty możesz nim być. A teraz
EyeToy to jest cyfrowa kamera przeznaczona do PlayStation 2. Została wyprodukowana w 2003 roku przez Logitech, ale późniejsze wersje kamery były produkowane przez Namtai. Tak naprawdę historia EyeToya sięga o wiele wcześniej, gdzie to w 1999 roku Richard Marks wpadł na pomysł podczas prezentacji PlayStation 2, że fajnie by było umieścić użytkownika, czyli gracza w naturalnym środowisku i pozwolić mu być kontrolerem przez niedrogą kamerę, którą będzie się dało podłączyć do PlayStation 2 i wykorzystać jej możliwości. I tak w 2003 roku na rynek trafił EyeToy wraz z grą EyeToy Play. Założenie Richarda Marksa sprawdziło się. EyeToy umożliwił graczom interakcję z grami przy pomocy ruchu. Ma również wbudowany mikrofon. Cała kamera jest zamontowana na obrotowej podstawie, która umożliwia utrzymanie jej w odpowiedniej pozycji. Ostrość obrazu ustawiamy poprzez obracanie pierścienia wokół soczewki. Kamera posiada z przodu dwie lampki LED. Niebieska sygnalizuje, że PlayStation 2 jest włączone i pokazuje, że kamera jest gotowa do użycia, natomiast czerwona dioda, która się znajduje po prawo, zapala się wtedy, kiedy w pomieszczeniu jest niewystarczająca ilość światła. Druga, nowsza wersja EyeToya, na podstawie której robiłem materiały do tego filmu, ma podobne funkcje, ale zapakowana jest w mniejszą, srebrną obudowę.
Ilu graczy? Od 1 do 4 graczy. 2 graczy.
Pierwszym problemem napotkanym po podłączeniu EyeToy i odpaleniu gry, bo gra, która była testowana, to EyeToy Play Sports, było to, że urządzenie nie sczytywało tak ruchów, jak powinno sczytywać. Samo wybieranie opcji polegało na tym, że trzeba było się trochę nagimnastykować, przesuwać się do przodu, do tyłu, nie można było po prostu podnieść ręki i wcisnąć wirtualnie przycisku, że się tak wyrażę, tylko trzeba było kombinować. Jednak po odpaleniu gry sama zabawa była w sumie całkiem w porządku, chociaż te gry, które są tutaj proponowane, są typowo produktami przeznaczonymi dla dzieci bądź dla rodzinnej rozrywki i generalnie nie oferują niczego nadzwyczajnego. Jednak podczas grania ruchy zostawały sczytywane w miarę poprawnie, chociaż też zdarzały się smaczki takie, że machnięcie ręką w górę oferowało ruch w dół, także tutaj urządzenie nie jest jakoś super zrobione. Jednak mimo wszystko jak na tamte lata trzeba przyznać, że było to w jakimś sensie rewolucją na rynku gier wideo, gdyż może i były jakieś wcześniej takie cuda, które oferowały jakby rozszerzoną <laughs> rzeczywistość i bycie kontrolerem, tak? Że gracz był kontrolerem. Jednak tutaj ta metoda widać, że raczkowała, zawsze nazywam EyeToya tak śmiechowo, heheszkowo, troszkę Kinectem dla ubogich, bo założenie spełnia właśnie grania swoim ciałem, jednak sczytywanie ruchu czy same gry jakoś szału nie robią w porównaniu z Kinectem, chociaż Kinect też nie jest pozbawiony wad, ale na ten temat to już będziemy się rozwodzić w przypadku innego materiału. Także przy EyeToyu pograłem troszkę czasu i czy to jest dobre urządzenie? Powiem wam tak. Sprawdzając ceny na serwisach aukcyjnych mogę z czystym sercem powiedzieć: kupujcie i testujcie, bo urządzenie kosztuje około 10-20 zł, co nie jest naprawdę jakimś wydatkiem super. A tak naprawdę czy gra przyniesie wam jakąś rozgrywkę na jednego gracza, nie wiem jak będzie, bo jak widzicie tutaj było testowane wszystko na dwóch graczy. To grało się całkiem śmiesznie, całkiem zabawnie, chociaż te gry naprawdę wołają o pomstę do nieba, bo tutaj szału naprawdę nie ma, jeżeli chodzi o gry. Jeżeli chodzi o zabawę, to szał jest taki ponadprzeciętny, bo jednak zawsze jak się z kimś gra, to jakieś emocje to wzbudza. Ale tak generalnie EyeToy, gdyby był lepszym urządzeniem i mógł zaoferować przyjemniejsze gry, to myślę, że mogłoby być to dalej fajne akcesorium do konsoli PlayStation 2, a tak to raczej według mojej opinii wystarczy potraktować to jako ciekawostkę, jako dodatek. Zawsze będzie można sobie przed ziomkami zaszpanować, że się ma kamerę do PlayStation 2 i pokazać im, jak się łowi ryby na PlayStation. Także <laughs> dziwna sprawa, dziwna sprawa. Nie wiem jak inne gry, bo wyszła cała seria gier do EyeToya. Ja niestety posiadam tylko jedną pozycję, którą testowałem. Także według mojej opinii EyeToy tylko dla zainteresowanych, którzy poszukują ciekawostek. Nie jest to niezbędne akcesorium, a gry, które tutaj są, też nie robią jakiegoś szału, że po prostu jest to must have i każdy powinien to posiadać. Według mnie kupujcie jak chcecie, cena jest spoko, także warto zaryzykować i poznać, jak urządzenia, które umożliwiały sterowanie za pomocą ruchu, wdrażały się na rynek światowy. Także dziękuję wam wszystkim za uwagę, za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobał. Także z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!